Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was na kanale Aniusia Ana. Dziś zapraszam na filmik tematyczny z-, związany z metamorfozą tych oto paznokci. Em, przechodząc do sedna, od razu Wam powiem, ponieważ nie chcę robić Wam długiego filmiku na ten temat. Mm, oczywiście użyłam produktów z Niuqi, oczywiście w przeważającej mierze. Polowałam na świąteczne pazu-, lakiery do paznokci z Niuqi właśnie. E, udało mi się dorwać, em, tylko te trzy, czyli tak jakby ten taki, może to słabo będzie oczywiście widać, o, srebrny, taki zielono, taki morski i zielony, zielony. Na paznokciach użyłam tych dwóch, czyli srebrnego, em, srebrnego, zielonego. Tutaj porobiłam sobie takie kropeczki. Słabo oczywiście widać, słabo, słabo. O, może będzie widać, może na zdjęciach będzie lepiej widać, bo mam też zrobione zdjęcia, bo nie ukrywam, już jakiś czas temu zrobiłam te paznokcie. Mm, a oczywiście tutaj pod spodem mamy też z Niuqi, mamy, e, bazę proteinową, więc jej użyłam, ona jest dla mnie najlepsza, jest super, jest wytrzymała przede wszystkim, bo paznokcie normalnie pracując w pracy, e, robiąc dostawy i tym podobne, oczywiście bez żadnego problemu, nic się nie zadziało z paznokciami. Mm, I cóż, cóż więcej na pewno. Jeszcze dorwałam jeden lakier gdzieś, y, w okolicy tego, jak kupowałam te, jak kup-, udało nam się dorwać te w Biedronce. Dorwałam jeszcze jeden lakier. Jeszcze pokażę Wam te biedronkowe, jak w buteleczkach wyglądają, bo jest bardzo, bardzo ładnie wyglądają te zielone. Tak to chyba jakoś miałam. Bardzo jest przełożenie właśnie tej, tych kolorków na, ym, z pędzelkiem. Zrobię Wam jeszcze takie zdjęcie zbiorcze, jak to wygląda właśnie, em, buteleczka wraz z, z tym, jak pomalowałam. Powiem Wam szczerze, że jeszcze wrócę do tych niukowych, że wystarczyło zrobić jedną warstwę lakieru na tym, y, na, em, jak to się nazywa, na tym próbniku powiedzmy. Wystarczyło zrobić jedną warstwę tego lakieru i już było pokryte fajnie. Pigmentację mają fajną. Srebrny troszkę się zaczął maziać, nie wiem czemu na tym dru-, na tej drugiej warstwie, ale przypuszczam, że zrobiłam za grubą warstwę zwyczajnie. A zielone no po prostu ideolo. Mm, nawiązując jeszcze, już poukładam je według tej kolejności, cyk, cyk i cyk, mm, że znalazłam lakier fajny w, mm, w Polomarkecie jeszcze. Ja lubię takie nudziaki, nie wiem, czy to będzie coś widać. O, taki oto nudziak, taki piękny jak dla mnie jest przynajmniej. Jest ładny, też jest taki podobny, jest to taki jeszcze nie fiolet, em, jeszcze nie fiolet, już nie beż, taki jakiś różowawo-beżowy, no naprawdę na tym takim bardzo ładny kolor. Ja lubię takie klimaty ogólnie, zawsze lubiłam takie właśnie nudziakowe kolorki, że jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba.
No. I oczywiście też ma dobrą pigmentację, są dwie warstwy, ale jest bardzo ładny. Ok, kochani, teraz Wam przekażę, pokażę zdjęcia, y, jakie miałam wcześniej paznokcie. W międzyczasie później obróbkę paznokci Wam również wstawię. A na końcu efekt końcowy zdjęcia. Tak więc zapraszam do obejrzenia.